No widzowie. Oła! Ale mną wstrząsnęło, o matko.
Szymon Wiertarka, sześć złotych.
Szymon Wiertarka, co ty robisz, człowieku?
Słodkich snów Robal. Pozdro chat.
Pochuj mi słodkich słów, przecież jak mi takie coś robisz, ty skurwysynie jeden. Jesteś popierdolonym człowiekiem, człowieku. A włosa mam w buzi. Jakiegoś łoniaka. Ja.
Grzybolini, trzy złote. Czy na dwanaście H live będzie odchudzanie, a na nim znany twój cennik dwa P L N równe zrzucam jajka na kogo chcecie pięć złotych równe kaczor duszowy dwadzieścia złotych równe palec w dupę trzydzieści złotych równe pokazuje worki.
To nie jest mój cennik, to jest cennik gościa, który miał taki sam głos jak ja. Ale ty rozumiesz to?
dwieście złotych pokazuje chuja pięćset P L N równe chuj na stole tysiąc wsadzam w dupę.
Dostajesz. Policja, masz bana za to. Ja pierdolę. Nie, ile jeszcze zostało? Już mam dosyć tego. Ja nie mogę się normalnie wyspać.
Skibidi Sigma Franek sześć ant. Ampersand kropka ampersand.
Dobra, weź, człowieku. Egzaminy kuna są w sierpniu, a nie człowieku w grudniu.
Ampersand kropka ampersand. Ampersand.
Bana dostajesz tak samo, cwelu, za oszustwa. Tych ludzi. Zamknij się! Orkiestra.
siedemset sześćdziesiąt osiem, sześć złotych. Milego spanka Robalku.
Thanks you, Richard. A ty nawet nie potrafisz, człowieku, głośnego donate'a wysłać, to po chuj ty to wysyłasz. Teraz są jakieś kolejne ekscesy. A! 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 Kurwa, jaki głośny chuj.
Szymon Wiertarka, sześć złotych. Ostatni donatę na dzisiaj, na piąteczek przygotuję masę donatów, pozdro.
A. Ale człowieku, po co ty takie donaty wysyłasz? Na piątek to ty nic nie szykuj, będziesz zbanowany na donaty. W piątek ty ani jednego donate'a nie wyślesz w piątek, człowieku.
Halo.